Cześć kochani, witam Was serdecznie. Ja się czuję troszeczkę lepiej, dziękuję ślicznie Wam za życzenia zdrowia dla mnie i dla moich dzieciaków. No niestety, jeżeli chodzi o Ksawerego, jeszcze tydzień zostaje w domu. Ja dzisiaj działam na pełnych obrotach od samego rana, wstałam o 5:30. Wiem, że niektórzy wstają wcześniej, ale ja z reguły o 5:30 to wstaję, jak idę rano do pracy i muszę umyć jeszcze wcześniej głowę, zanim wyszykuję jeszcze towarzystwo do szkoły, więc dla mnie taka godzina to jest tak co drugi dzień. A w tym momencie Ksawery do szkoły nie chodzi, więc tak naprawdę wstawać nie muszę rano, ale i tak codziennie wstaję o tej 6. Dzisiaj musiałam wstać 5:30 ze względu na to, że planowałam pójść do lekarza i niestety u nas w zeszłym tygodniu w piątek były gigantyczne kolejki, był bardzo duży wzrost zachorowań na grypę, więc liczyłam się z tym, że ta kolejka po prostu będzie długa dzisiaj i aby się dostać do lekarza, do którego chciałam się dostać, trzeba po prostu pójść wcześniej w tą kolejkę, żeby sobie zająć, bo czy tak, czy siak to bym się do lekarza dostała, bo u nas ostatnio przyjęli kilku lekarzy, więc jest naprawdę swobodny dostęp do opieki medycznej, ale jak się chce już do konkretnego lekarza pójść, no to niestety trzeba stać troszeczkę wcześniej, stanąć sobie w kolejkę. I ja planowałam, u nas przychodnie otwierają od 7, planowałam, że będę tam o 6, stąd 5:30, tylko się z deka pomalowałam, ubrałam, nałożyłam płaszcz zimowy, musiałam go wytargać, bo ja już wszystkie zimowe rzeczy pochowałam. Pochowałam moje buty zimowe, pochowałam moje płaszcze, rękawiczki, czapki, szaliki, wszystko. Ja już się pożegnałam z zimą, ja czekam, aż ta wiosna w końcu przyjdzie, więc u mnie po prostu już nic takiego nie było i 5:30 jak wstałam, to musiałam poszukać sobie tych wszystkich rzeczy, powyciągać z reklamówek, z pawlaczy. No i tak, i poleciałam, okazało się, że... A ja jeszcze najlepsze jest to, że mam okna na przychodnie i pierwsze co to mówię, nie będę leciała, najpierw zerknę, co się za oknem dzieje, a za oknem była mgła. No i co, chciałam, nie chciałam, trzeba było się zebrać, wstać i pójść. No i doszłam do przychodni i okazało się, że wcale nie ma takiej tragedii. Tych ludzi wcale nie było tak strasznie dużo. Więc chyba gdzieś ten boom był w zeszłym tygodniu, taki czwartek, piątek, że bardzo dużo dzieci do szkoły nie poszło, zostało ze szkoły zwalnianych. No ale nic, no poszłam, zarejestrowałam się z samego rana, poleciałam, obudziłam Ksawerego, poleciałam z samego rana, 8:30 byłam już w przychodni z powrotem z Ksawerem. No i niestety Ksawery jeszcze zostaje do końca tygodnia w domu, musi się doleczyć solidnie, musi uniknąć na chwilę obecną musi unikać dużych, dużych skupisk ludzi. Żeby się to wszystko po prostu gdzieś tam nie odbiło później na jego zdrowiu, więc jeszcze tydzień siedzi w domu. Ale to nic, Ksawery jest duży, także daje radę. Co dalej? Dalej pojechałam na spotkanie firmowe.
No, na tym spotkaniu mnie przez takie wioski mnie wyprowadziło, że nawet bym się nie spodziewała, że ja tak dojadę, bo ze mnie taki kierowca typowo niedzielny na trasy proste, ale okej, jest nawigacja, dałam sobie radę. I później musiałam pojechać do księgowego, do projektanta, nanieść kolejne zmiany w naszym domu. No już mam nadzieję, że to były ostatnie zmiany, raczej już więcej nic nie planujemy zmieniać w tym projekcie, więc już czekamy na ostateczny szlif i niesiemy projekt i rozpoczynamy budowę, bo już mamy wszystko ogólnie umówione co do rozpoczęcia, tylko potrzebujemy jeszcze tej zgody na budowę. I tak, i ruszamy z tą budową. Gdzie ja jeszcze byłam? Byłam jeszcze dzisiaj w spółdzielni, też musiałam zanieść fakturę, także troszeczkę papierkowej roboty, dużo lataniny. Nabiegałam się dzisiaj, najeździłam samochodem, no spotkań do domu wróciłam po godzinie 13. W międzyczasie jeszcze oczywiście lekcję Ksawerego, więc przesłałam mu. Na szczęście żyjemy w takiej dobie, że nie trzeba latać i pożyczyć zeszytów, tylko wszystko idzie zdjęciem, więc jest po prostu prościej. I jak wróciłam do domu, zobaczyłam, że na kanale u mojej koleżanki Madzi jest rozdanie. Czyli tak jak mi wcześniej wspominała, że szykuje i ja Wam wspominałam we wczorajszym filmiku, faktycznie jest już rozdanie, jest już dostępne, także jeśli macie ochotę na maseczkowe szaleństwo, zapraszam Was serdecznie na kanał do Saganek Pełen Dobroci. Zostawię Wam link w opisie, jeśli nie zapomnę, a pewnie nie zapomnę, a jak zapomnę, to po prostu sobie przypomnę, jak obejrzę i go wstawię, dopiszę go, zedytuję opis. Także wpadajcie do niej na kanał, nie ma dużych wymogów, jest tylko subskrypcja i oczywiście komentarz, że się bierze udział. Także maseczki bardzo fajne kupiła. Ja jestem bardzo ciekawa tego kremu Eveline, bo nie wiem, czy Wam ostatnio wspominałam, u mojego męża jeden z chłopaków miał, znaczy nie chłopaków mojego męża, tylko pracowników, miał krem z Eveline, bodajże to jest seria limitowana pod Hebe, bo ja tego kremu w Rossmannie nie mogłam spotkać, o zapachu czarnej porzeczki. Jezu, jak ja to odkręciłam, jakie to było pachnące, jak to się fajnie na dłoniach utrzymywało. Szukałam tego nawet ostatnio, jak robiłam zamówienie w Ezebra. Szukałam tego online, żeby to zakupić sobie taki krem, ale nie znalazłam tego kremu, więc obstawiam, że on faktycznie to jest chyba ta wersja, bo Hebe ma taką wersję, która jest tylko pod nich, nawet konkretnych marek i ona jest tylko pod Hebe robiona, więc obstawiam, że to chyba jest pod Hebe, więc jeżeli widziałyście ten krem gdziekolwiek indziej niż w Hebe, bo ja Hebe tutaj nie mam w Łęcznej i szczerze powiedziawszy, no jakoś nie po drodze mi w najbliższym czasie jechać do Lublina. Jedynie do galerii jednej co pojadę, to no tam akurat Hebe nie ma.
Więc średnio mi się to opłaca, ale bardzo chętnie bym zakupiła taki krem, jak byłby gdzieś jeszcze dostępny, bo mówię, no przetrzepałam Allegro, nie widziałam tego kremu nigdzie, więc obstawiam, że to musi być wersja dla Hebe. I jeszcze co mnie zainteresowało, dzisiaj przyszły do mnie gazetki. I powiedzcie mi, czy któraś z Was testowała ten krem? O teraz. Ten egipski. Bo słyszałam, że to jest podróbka jakiegoś kremu, krem oryginalny, nie Eveline, tylko tej marki takiej, ja nie pamiętam jak ona się nazywa, że on kosztuje w granicach 90 zł. No i słyszałam również opinię, że ten krem jest niewiele po prostu gorszy, wręcz jest bardzo porównywalny. Jestem strasznie ciekawa, no nie kupię go na razie, dlatego że kupiłam dopiero serum i kupiłam krem. The Ordinary mi się już kończy. Myślę, że dzisiaj albo jutro już będzie koniec, ale ja mam jeszcze jeden z Faberlica, który zakupowałam w ostatnim razem z rozdaniem. Zakupowałam również dla siebie rzeczy i tam był ten krem i myślę, że ten krem mi na spokojnie 2 miesiące wystarczy. Więc raczej nie planuję kupować kremu, tym bardziej, że po tym okresie będzie mi raczej potrzebny krem z filtrem, bo ja na lato muszę mieć krem z filtrem i to musi być faktor 50, nie ma opcji, żeby to było co innego, bo mi po prostu wychodzą automatycznie plamy. Więc, ale jestem strasznie ciekawa tego kremu. Także jak któraś z Was używała tego egipskiego kremu z Eveline, dajcie mi znać, jak on po prostu działa, tak? Czy on faktycznie tak działa, czy jest faktycznie taki fajny, bo no mówię, ciekawość mnie straszna zżera. I pamiętajcie o rozdaniu nam u Madzi. U Madzi jest rozdanie naprawdę fajne maseczki. Ja na początku, jak mi Magda wspomniała o tym, że robi rozdanie, mówię, o wiesz co, mówię, u Ciebie to mało osób komentuje te filmy, nie za wiele masz tych subskrypcji, to ja bardzo chętnie wezmę udział w tym rozdaniu. Kiedyś sobie pomyślałam, że jak zrobisz rozdanie, to o nim powiem na kanale, to troszeczkę tych subskrybentów do Ciebie przejdzie, ale z drugiej strony tworzę sobie konkurencję. Mam większą szansę, jak o tym nic nie powiem. Ale nie będę taka niekoleżeńska, więc wpadajcie. Już widzę, że jedna osoba po wczorajszym filmiku z maseczkami była u Madzi, pozostawiła komentarz, napisała, że jest ode mnie, więc super dziewczyny, bierzcie udział. Naprawdę maseczki Magda bardzo fajne wybrała. I na pewno będzie jej bardzo miło, jak wpadniecie i również ją pooglądacie na jej kanale. Także Was szczerze tam zapraszam. Będzie fajna zabawa, rozdanie jest do niedzieli, wszystko jest w jej filmiku. Często wstawia jakieś przepisy na pizzę, na ciasto, na babeczki. Ona ogólnie lubi piec, więc fajne linki też Wam będzie wrzucała. Także zapraszam Was gorąco na jej kanał. Ja sama mam od niej przepis na babeczki i jeszcze jakiś przepis chyba na jakąś sałatkę też od niej brałam.
Także no, dziewczyna lubi gotować. Biorę się teraz za kolejne sprzątanie. Sukcesywnie sprzątam pomieszczenie po pomieszczeniu. Wczoraj ogarnęłam sobie z deka kuchnię, ale no niestety później, wczoraj miałam ogólnie zawieszenie garów, więc ja wczoraj praktycznie nie robiłam nic. Nagrałam dla Was filmik i później pojechałam tylko po Nikolę, bo Nikola była u koleżanki. Na noc została, więc pojechałam po Nikolę, przywiozłam ją do domu, zjedliśmy pizzę, bo tak jak mówiłam, wczoraj było w domu u mnie zawieszenie garów. Wczoraj ja nie gotowałam, nie wchodziłam do kuchni, robiłam tylko śniadanie, a tak każdy robił sobie sam. Obiad zjedliśmy przygotowany w pizzerii. Także dzień odpoczęliśmy, mąż nadrobił sobie dom z papieru i będziemy pewnie rozpoczynać na dniach trzecią serię, chociaż każdy nas ostrzega, żebyśmy nie zaczynali, bo w kwietniu ma wejść czwarty sezon i po prostu szlag nas trafi, jak obejrzymy ten trzeci sezon, a jeszcze nie będzie czwartego. Że się on w taki sposób kończy i po prostu jak mi tak każdy gada, to tym bardziej mam ochotę siąść i obejrzeć ten trzeci sezon, bo no już drugi mnie rozbroił. Genialny film, naprawdę dzięki wielkie za polecenie. Mnie tak wciągnął, mówię dobrze, że to nie jest film, który puszczają w telewizji raz w tygodniu, bo jakbym miała taki serial oglądać raz w tygodniu w telewizji i czekać na kolejny odcinek, to ja bym zwariowała. Odpuściłam sobie ten serial, bo tego się nie da obejrzeć jednego odcinka i później nie oglądać. To po prostu nosi, oczy się zamykają i dalej się chce oglądać. Także no bardzo fajny film, genialny serial. I ja tak dzisiaj skaczę z tematu na temat, ale tak mówiąc o tym sprzątaniu, wracając do tego tematu, doszłam do Ksawerego pokoju i tak się zastanawiam, jak my na litość boską jego pokój przeniesiemy do innego mieszkania. Bo on ma porozstawiane wszędzie Lego. Jak my te Lego przetransportujemy? Przecież tego się nie da. To myślę, że to nawet jeżeli popakujemy wszystko w oddzielne, większe pudełka, to i tak nam się gdzieś to połamie w tym transporcie, gdzieś się to porozpada i trzeba będzie od nowa to wszystko składać. Nie wiem, po prostu przeraża mnie ten jego pokój. Jak sobie o tym pomyślałam, mówię, nie wiem, mąż to myślał bardziej o tym, że meble ciężkie trzeba będzie znosić, wnosić, więc może jakieś mieszkanie na parterze. Ale jak ja sobie pomyślę, jak my na litość boską przeniesiemy te jego Lego, to będzie dopiero zabawa stulecia. Jeżeli macie na to jakieś złote metody, złote środki, jeżeli transportowaliście już Lego własnych dzieci poskładane, dajcie znać, czy są na to jakieś triki, bo mi po prostu nic nie przychodzi do głowy. Folia bąbelkowa odpada, bo przecież to on ma jakieś tam smoki skrzydlate, więc tam jest strasznie dużo ruchomych elementów. I tak się zastanawiam właśnie, jak my to wszystko przetransportujemy.
To jest pytanie. Muszę o tym dobrze się nad tym zastanowić. Fakt faktem na razie nie mamy mieszkania, ale ja tak lubię się pomartwić czasami na zapas, wymyśleć jakąś metodę, bo czasami tak się zdarza, że po prostu od tak znajdzie się kupiec na mieszkanie i będziemy musieli się wyprowadzić. Pomimo, że nie mamy gdzie, to gdzieś się na biegu mieszkanie znajdzie, jak nie, to pójdziemy do rodziców, bo mamy gdzie mieszkać. W sumie jedni i drudzy rodzice mają puste mieszkania, znaczy puste, oni tylko mieszkają, więc na dobrą sprawę mielibyśmy się gdzie wprowadzić, ale ja jednak bym wolała mieć swoje mieszkanie. Dzisiejszy vlog to będzie taki vlog w sumie o wszystkim i o niczym. Miałam nie przychodzić ze względu na to, że naprawdę mam dzisiaj bardzo zabiegany dzień i światło też jest fatalne. Pogoda taka po prostu nie lubię takiej pogody, niechby się rozpogodziło, chociaż jak się tak dzisiaj popatrzyłam na ten trawnik u nas koło bloku, to już się tak pięknie zieleni trawa. Widać, że ta wiosna nadchodzi. Ale to jeszcze jest taka oszukana wiosna. Ja słyszałam, że u nas ma być w tym tygodniu 17 stopni, ale w nocy dzisiaj było minus 3. Więc co z tego, że teraz jest 10, jak w nocy jest zimno. No mam nadzieję, że tak nie przymrozi, że nie złapie i że wszystko to, co teraz zaczyna kwitnąć, bo ostatnio też słyszałam, że już wiśnie u kogoś zakwitły, więc no mam nadzieję, że to wszystko nie przymarznie i nie będzie takiej drożyzny jak w zeszłym roku. Chociaż pewnie i tak te ceny będą wywindowane. Dobra, kochani, może się jeszcze później do Was odezwę, a jak nie, to przyjdę się przynajmniej pożegnać. Będę testowała dzisiaj znowu kolejne maseczki. Na razie plan z maseczkami mi idzie genialnie, codziennie jakąś maseczkę używam. Cieszę się, że znalazłyście dobrą energię do maseczek, że też podzielacie moją radość z tych maseczek, że Wam się podobał prezent od mojego męża, który mnie bardzo zaskoczył tymi maseczkami. Także fajnie. Ja się takiej ilości nie spodziewałam, ale on się później śmiał, że najlepszą minę to zrobiła pani w sklepie, bo on takie maseczki również kupił dla naszej Nikoli. Znaczy inne, ale podobny zestaw, podobną ilość i podobny zestaw kupił również dla swojej siostry. Więc wyobraźcie sobie, jak wchodzi facet i wykupuje prawie 30 różnych maseczek, tak? I pani taka zdziwiona mówi, i to wszystko na jeden paragon? A on, no tak, no pakuje pani, liczy pani. Także no, ubaw też mówi w sklepie, to reakcja pani była bezcenna, mina ponoć świetna. No i tak, dobra, żegnam się na razie z Wami. Do zobaczenia później. Ja się biorę dalej za kuchnię. Muszę nastawić zupę, bo będę robiła zupę pieczarkową na jutro. Gdzieś mnie naszło. Oczywiście dla Nikoli coś innego, bo ona nie lubi pieczarkowej, więc a jutro też mój mąż ma trening, więc myślę, że jutro będzie znów jakiś kurczak, warzywa na patelnię i jakaś kasza.
Pożyjemy, zobaczymy. Jutro się będę martwić tym, co na jutro. Jeszcze może przejrzę dzisiejszą książkę, też sobie coś na jutro może przygotuję. Ksawery ogólnie lubi zupę pieczarkową, więc dlaczego nie? Niech ma, dziecko jest w domu, to niech sobie je. Mi się nie chce do szkoły, bo w szkole u nas można zabrać do domu jedzenie, tylko trzeba mieć te takie kanki, a ja nie mam takich kanek i no średnio mi się opłaca kupować takie pojemniki tylko po to, żeby do szkoły polecieć po obiad. Fakt faktem za obiady zapłaciłam, no trudno, połowa przepadnie, bo tydzień temu go nie było w szkole i ten tydzień, ale no trudno, no jakoś to będzie. Damy radę. Ugotuję mu zupę, przynajmniej nie będę traciła czasu na latanie z pojemnikami do szkoły, żeby łyżkę zupy przytargać, czy łyżkę ziemniaków. No dobra, dziękuję Wam na razie, do zobaczenia, później się jeszcze do Was odezwę.
Dobra, kochani, ja już się przyszłam z Wami w sumie pożegnać. Kończę już gotować zupę, już tam mi się gotuje pieczarkowa, także już końcówka mi została, ale nie będę już przeciągała. Dzisiaj jeszcze tylko prawdopodobnie pojadę do sklepu, żeby kupić farbę, bo muszę przemalować nasze biuro. I myślę, że nic więcej takiego ciekawego się już u mnie dzisiaj nie będzie działo, ale za to siądę, zmontuję film. Ja ostatnio filmy, te, które Wy widzicie, nagrywam z rana do południa. Staram się je tak zakończyć przed godziną 15, bo mamy jeszcze w miarę dobre światło, chociaż już teraz się zaczyna robić ciemno, a jest 17 godzina. Ale chodzi o to, że ja po prostu po godzinie 20 staram się już w ostatnim czasie na YouTubie nie przebywać, tylko albo włączam Netflixa, albo siadam do książki, a może w końcu rozłożę puzzle, więc zobaczymy. Po prostu stwierdziłam, że od godziny 20 YouTube'a nie ma, oglądam swój serial i później już zajmuję sobie czas inaczej. Więc cóż, pamiętajcie o rozdaniu u Madzi, wpadajcie do niej na kanał, a ja Wam dziękuję ślicznie za dzisiejszy dzień. Chyba lepszy taki krótki vlog, niż żeby go w ogóle nie było. Niektóre moje vlogi są bardzo długie. Dzisiejszy jest taki króciutki, ale typowy vlog domowy, bez żadnych maseczek, zakupów, wszystkiego, więc mam nadzieję, że takie też fajne, a wiem, że takie też lubicie, także dziękuję Wam ślicznie jeszcze raz. Do zobaczenia, do jutra. Trzymajcie się, buziaczki, pa, miłego dnia.